Dzisiaj gotujemy coś tam nazywa się tteokbokki. To jest bardzo znane. Tteok to znaczy ciasto ryżowe. Bokki to znaczy, że napierdalać na patelni i tak dalej. Czyli tteokbokki. Chciałbym powiedzieć trochę taka małą historię, bo tteokbokki to jest taka najbardziej emblematyczne danie, o co chodzi o koreański street food. W Korei tak naprawdę street food, ten słowo to jest teraz dopiero oni używają, bo jak w Polsce mówimy street food, czas PRL-u nikogo nie tak powiedział, bo to jest influence właśnie internet, amerykańska kultura. Ale wtedy takie rodzaje jedzenia było bunsik. I bunsik co to znaczy? Jak to tłumaczyć? Bunsik to jest jakieś jedzenie na obok. Czemu tak jest? Bo kiedyś Korea było bardzo, bardzo, bardzo biedny kraj. Tak, po wojna i tak dalej. To były lata, myślę, że 50., 60. mega biedne. Koreańczycy napierdalają ryżu tradycyjne, ale ryż nikogo nie mieli żadnych sposób kupić ryż. Było za drogi. I tam było, po wojnie Amerykańczycy tam był i oni dawali, żeby pomóc, tak, chuj tego mąka, bo Amerykańczycy mają dużo mąki. I Koreańczycy nie mają kasa, nie ma nic gdzieś, czyli zaczynał zapierdalać tego mąka, coś tam zrobić. Czyli tego na przykład tok, dzisiaj będziemy robić, to jest takie ironiczne, dzisiaj będziemy robić tteokbokki, czyli ciasto ryżowe, ale ten tteokbokki, tego tok, to jest naprawdę ciasto mąka. Tak, czyli to jest to trochę smutna historia, ale ironiczne, dzięki czemu mamy teraz bardzo bogatą kulturę, taki bunsik, czyli street food. Czyli to chyba całą serię zaczynamy tego bunsik. Tak, jest to bardzo dużo rodzajów bunsik, jak nie wiem, szukacie na YouTube'a, Google'a, będziecie zobaczyć bardzo dużo ciekawych rzeczy. Czyli dzisiaj jeszcze raz, najważniejsze, emblematyczne bunsik, tteokbokki, zaraz zrobimy.
Gdzie ten Czesiu? Umówiliśmy się. Jak zawsze spóźniony.
Jezu, przepraszam, byłem cały czas.
Gdzie byłeś?
Cały czas byłem, bo barbecue zapomniałem. Najważniejsze element na dzisiejsze. Dobra, zaczynamy, robimy tteokbokki. Dzisiaj mamy specjalnego gość Ola, Aleksandra, czyli, bo Ola, ty jesteś fanką tteokbokki, nie?
Cześć.
Tak.
Jestem, tak.
Słyszałeś tego, w ogóle 20 km od Konina pojechał specjalny do tteokbokki.
Tak, także chcę porównać, które będzie lepsze.
Dobra, zrobimy. Super. Co potrzebujemy, żeby zrobić pysznego tteokbokki?
Widzę dużo fajnych rzeczy i mam dużo pytań też.
Mhm. Dużo pytań, no to pytaj no w takim razie.
Tutaj chyba są gwoździe programu. Jakbyś mógł mi powiedzieć, co to jest i co to jest.
No Jezu, to jest oczywiście, robimy tteokbokki, to jest tok, czyli to jest najważniejsze. I jak powiedziałem, to jest właśnie tego symbol tego ironia.
Bo kiedyś powiedziałem, że mega biedny byliśmy i same mąka dostaliśmy, nie? Ale teraz to kupowałem i to jest napisane 100% z ryżem. Tak. I w internecie można kupić. Tak.
Okej. A jaki...
I możecie też, czasami jest dostępne też z mąka. Czyli mąka to jest po koreańsku 밀떡 i to jest 쌀떡. 쌀 to jest ryż, 밀 to jest 밀가루, czyli mąka.
I druga ważna sprawa.
Druga ważna sprawa to jest, nazywa się omuk. Omuk to jest ciasto rybne, czyli to ciasto ryżowe i ciasto rybne. Azjatycki sklep czasami mają, czasami nie mają, internet.
A jeżeli nie, to...
Jak nie ma, no kurwa nie ma, no. Tak, ważniejsze jest to.
Dobra.
Tak, tak.
Czyli to mamy. I jeszcze jedna rzecz tutaj się znajduje.
Tarczyński? Tarczyński parówki dziewczynki 95%. To trudno znaleźć w Polsce w ogóle takie coś. Chyba musicie jednak zrobić.
Dobra.
I tutaj no warzywa, no. Kawałek kapusta.
Mhm.
Kapusta to jest właśnie polski kapusta. Czyli to nie jest kapusta pekińska. My też jemy polski kapusta.
Mhm.
Po koreańsku nazywa się 양배추. 배추 to jest kapusta. 양 to znaczy, że zachód. Czyli kapusta chodzi od zachód. To jest 양배추, czyli chujowe.
Okej.
Tak, naszego repsia. Tak, i cebula oczywiście. Czosnek, por, szczypiorem. Czosnek jak nie macie, ja w ogóle nienawidzę ludzi, nie mają czosnek w domu, ale dobra, bez. Ale cebula, tak.
A co mamy w tych miseczkach?
Tak miseczka, tak. Tak miseczka jest takie potrawy, to jest właśnie cukier, nic nie ciekawego.
Czyli standardowy biały cukier.
Standardowy biały cukier możecie kupić na OLX-ie na przykład.
Okej. A ten sos, co to jest?
I to jest gochujang właśnie. To jest fermentowany pasty chili.
Czyli ostrzejsze coś.
Tak, ale nie jest to tak ekstremalnie ostre. W ogóle to jest dobre pytanie, bo bardzo dużo ludzi kojarzą koreańskie jedzenie musi być bardzo ostre. To nieprawda. To chyba na palcami spróbujesz to, czy jest mega ostre, czy nie.
Nie.
Nie, widzisz, no. Tak, Koreańczycy też są człowiek, no. Nie jesteśmy takie. Czyli to jest gochujang, tak, to relatywnie łatwo znajdziecie. To jest chili fermentowane z ryżem i później takie, robię takie pasty i to bardzo dużo używamy koreańskie jedzenie.
Mhm. Bardzo dobre, słodkie trochę.
Czyli chyba jednak mieć w domu 10 kilo. To jest właśnie gochugaru, gochujang, gochugaru.
Okej.
Garu to jest proszek, a gochu? Co to ma być?
No chili.
No właśnie. Już wie Ola, już wie wszystko, mówię w ogóle po koreańsku, czyli proszek chili. Tak. Sezam prażony jak zwykle, to już oglądacie nasz kanał, to sezam to już macie, o Jezu. Tak. I ten ciemnego tego rzeczy to jest kola, czy co to jest?
Nie, to może być sos sojowy. Moim zdaniem sos sojowy.
Właśnie. To jest sos sojowe. I mamy jakieś dekoracje, trochę kawałek nori, nic nie mamy. Tak. I tyle. Czyli... A, tutaj tak zapomniałem, no to...
A właśnie, co tutaj się schowało?
Tak. To jest to coś tam nazywa się jajko. No.
Na twardo, na miękko.
Jajko, tak. I to twardo gotowane na gotującej wodzie.
Mhm.
Tak. I nie <laughs> wiem, czy się mam tłumaczyć, jak to się gotuje twarde jajko. Dobra, kapusta pokroimy. Jak to się pokroi kapusta? Jak chcecie takie grubo, cienko, albo tę stronę możemy pokroić, taki będzie takie jaką nudle, czyli julianki.
Grubo, cienko. Mhm.
Ten też Chińczycy tak pokroją, takie duże. Czyli ja mam ochotę dzisiaj w ten sposób pokroić. Chyba tyle wystarczy. Cebula pokroimy. Cebula jest, też cebula jest podobna jak kapusta, jak mamy tak na pół, możemy pokroić w ten sposób. No w takim razie będzie trochę długi. Pokroić w ten sposób, w takim razie ten w środku tego, to będzie w końcu taka malutkie będzie. Tak. Czyli jak ten sposób chyba lepiej. Cebula tutaj nałożymy na chwilę. Por. Nie musicie mieć por, bo mamy cebulę, ale jak macie por, takim będzie super. I czosnek to jest do sosu, czyli chyba duży kawałek nie chcemy, czyli trochę taka malutki kawałek. Tak, żeby zrobić jakąś pastę z czosnek. I teraz tego parówki pokroimy trochę w ten sposób, żeby był długi taki.
Czyli to będzie fancy parówka.
Tak, to jest fancy parówka, bo to jest 95%. Tego pokroimy. Nie wiem, Ola pokroi, no. To też musisz się trochę pracować. No bo ładne. Bardzo ładne, profesjonalne. Tak. Nie będzie. Dobra. I to chyba zostajemy na stylu całą. Ładnie wygląda. Dobra, woda się gotuje.
Czyli to jest sama woda, czy coś jeszcze tutaj dodajemy? Jak to wygląda?
W zasadzie bardzo dobre pytanie. W ogóle tteokbokki się robi z bebar, z mielci. Mielci jest suszone anchois. Warzywa wyrzucają najczęściej dużo kawałek rzepa i tego suszonego ryby. I takie bebar robią. Ale to też jest to tak, że nasza koncepcja jest to trochę taka proste jedzenie, żeby każdy można zrobić to w domu. Czyli dzisiaj ja pokażę samą wodę. Kolejność jest tak, że najpierw wszystkiego warzywa. Tak, bo nawet to nie jest bebar, tak? To nie jest bebar, ale jak dorzucimy tego warzywa, daje trochę smaku. Czyli tak poczekamy, żeby warzywa trochę Infuzja się robi. Dobra, czyli jakieś 3 minuty gotowało tego wodę. Będziemy przyprawić, dokładnie. Najpierw robimy tego gochujang. Tak. Jeden duża łyżka wystarczy. Tak. To w ogóle ten danie jest dość słodkie. Tak. I słodkie rzeczy w ogóle pasuje bardzo dobrze z ostre rzeczy. Tak.
Dobra, czyli łyżka będzie okej.
Czyli chyba nie, trochę więcej. 2, 3 nawet. Na maksa słodkie takie robimy. Jaką dzieciaki. Gochujang to jest bardziej do koloru. Tak. Ale też dodaje troszeczkę smak. Czyli to też, jeszcze raz powiem, nie boję się tego, nie jest to taka ostre. To jest to taka stereotypa. Ten gochujang też 3 łyżki daje. A w ogóle ile woda nawet nie powiedzieliśmy. 756 litrów. A litre, mililitry. Tak.
Dobra, czyli koło litra.
Tak. I teraz już spróbuję trochę. Słodkie, ostre. Fajne. I czyli słonego rzeczy oczywiście.
Sojowy.
Sos sojowe też na razie. Na razie 3 łyżki dajemy. W międzyczasie co robimy? W międzyczasie możemy pokroić jajko na dwa. Dobrze. O, ładnie. I w międzyczasie możemy też szczypiorek. Szczypiorek to jest na toppingu, czyli możecie pokroić. Czyli wrzucamy wszystko. Tak, tak, tak. To wszystko jest już gotowane, czyli nie musicie martwić parówki. Nie musimy martwić, żeby będzie zagotowane, mniej gotowane. To tylko parówki, bez stresu. I ciasto rybne. Tak, to jakieś minutę albo dwa wystarczy. To sprawdzimy to tak, w ten sposób. No dobra, to miąka, miąka. Tego ciasto, ojojo, no już jest idealne. Taka musi być taka konsystencja, robi się coś takiego, tak? Takie dzieciaki, no. A, to jest też ciekawa sprawa. Tutaj ma dużo tego wody, nie? Tak. To jest kungmul tteokbokki. To jest takim stary stylu, oldschoolowe. Tteokbokki to się robi, jak oglądacie YouTubie taki koreański street food, coś takiego. Jest to bardzo czerwone i bardzo gęste takie. Takie stylu też lubią, ale to jest bardziej takie w domu, jak mama zrobiła. Tak, kungmul tteokbokki. Tak, czyli ma dużo, dużo tego. Tak. Czyli w końcu na stylu takie jajko wyrzucimy tutaj, żeby jajko jest już zimne, żeby będzie ciepło. Dobra, w takim razie nakładamy. Nakładamy na freestylu, to jest street food, nie musi być mega, mega ładne, ale tak jest ładne, nie?
Piękna.
Piękne. Tak. Dobra. Jajeczko.
Tego sosu nawet nalewać trochę. Ja lubię takie 국물 떡볶이. Czyli pamiętacie, to jest 국물 떡볶이. Szczypiorek ma być, żeby był ładny kolor, tak? Troszeczkę tak posypamy na stylu. Tak. Do tego oczywiście sezam. Oczywiście musi być cały czas. Czyli sezam posypamy trochę wszędzie, tak? Nawet ja bym posypał trochę gochugaru, żeby był jeszcze taki czerwonego akcent. No. I nori to na stylu, trochę taka nori.
Jak pięknie.
No pięknie.
A naprawdę pięknie.
Dobra, spróbujmy tego tteokbokki, nie? Dobra, ja ci serwuję. Ciasto rybne chcesz?
Oczywiście.
Oczywiście. Jajko chcesz?
Oczywiście.
Parówki pewnie, że chcesz, jesteś Polką. Tak. Ty jak byłeś dzieciaki, dużo parówki jadłaś?
Tak, to była tradycyjna kolacja.
No bardzo dobrze. W takim razie ja też, bo w Korei też jemy bardzo dużo parówki. To nie jest żart. Tak. Czyli takie masz tropisko, trochę tego sosu na górze. Dobra, smacznego.
Dziękuję.
Ja też to samo. Wszystko trochę zjem.
Pyszne. Słodkie, pikantne.
Słodkie, pikantne.
Ale wiesz co? Jak kiedyś jadłam, to był jeszcze makaron w środku.
Tteokbokki właśnie dodatki jest to bardzo różne, tak?
Mhm.
I jak jadłeś makaron, to chyba jest coś tam nazywa się raboki.
Mhm.
Raboki jest to tteokbokki i ra to jest ramen. Czyli mogło być makaron ramen, ale nie tylko.
No tak, to był taki makaron.
Tak, nie tylko. Czasami ludzie dostają, właśnie jak ostatni odcinek robiliśmy żabcie, takie makaron też bierze.
Mhm.
I jeszcze ciekawsze jest, nazywa się, jak się nazywa się 쫄면. To jest na maksa taki skrobia, na maksa taki gumowy. To też często. I tteokbokki ma bardzo dużo rodzaje. Jest to coś takiego na 즉석 tteokbokki. To jest w ogóle na stoliki macie palnik i oni zabrają taki wielki garnek i tam w środku jest bardzo dużo makaron, coś tam, coś tam. I oni sami gotują. Czyli oni sami tego redukują, tego sosem, jak oni chcą. Czyli tteokbokki ma bardzo dużo. To jest taka klasyczne, bardziej takie domowe.
Okej.
Tak. Jak jedziecie do Korei i zamówić tteokbokki, to by mogło wyglądać zupełnie inne. Tak. Jak smakuje parówki?
Pysznie, wszystko się super łączy.
No. Kiedyś myślałeś, że będziesz jadł parówki w ten sposób?
Mm-mm.
Bardzo dobrze.
Parówki z rybą.
Nigdy. I z jajkiem. O, właśnie, jajko.
Dla mnie,
Zapomniałam, że mamy jajko.
no tak, jajko jest to ciekawa sprawa. Czyli tak, mnie smakuje też bardzo dobre tego konsystencji tteokbokki, ten tok, to jest super. Ja bym chciał więcej czosnek i więcej ostry oczywiście, ale ja jestem Koreańczyk.
Dla mnie ostrość idealna.
Czyli tak. Moim zdaniem takie proporcje, co gotowaliśmy, moim zdaniem każdego w domu łatwo tego zrobić i pysznego zjeść. Dobre jest, kurwa, ale mało ostre. Ale dla mnie.
Nieprawda.
Czyli pamiętacie, dajcie suba i lajków. I komentarza też, tak. Możecie napisać, co za kondon. Nawet negatywne komentarze to jest, nawet czasami jest hate jest lepsze niż, jak się mówi, ignorance.
Boże, daj mi. Okej.
Tak, widzisz, ja czasami jak
Ale lepiej pozytywnie, oczywiście.
lepiej pozytywne, ale to jest taka sytuacja, że jakiś chłopak, ty kochasz ten chłopak, ale ten chłopak w ogóle nie do ciebie patrzy nawet. To jest gorzej niż ten chłopak mówi, ty kurwa, no co? No, wiesz, ale taka ten sposób nie mówi.
Nie brnij w to.
Ale tak, czyli nawet negatywne komentarze, nie lubię ten koleś,
To się nazywa konstruktywna krytyka.
konstruktywna krytyka, tak, coś takiego. Daje się w każdym razie. No. Mhm. Ale dobre.
No.
Naprawdę jestem głodny, kurwa.